Warning.
Ten film zawiera elementy dobrego jedzenia. Przed obejrzeniem skonsultuj się z dietetykiem, rodziną.
Nie.
Z dietetykiem nie. W ogóle z nikim się nie musisz konsultować, ale lepiej się najedz, zanim włączysz.
Nie bierzemy odpowiedzialności za burczenie w brzuchu.
I jeńców.
We're living good. A bunch of redneck Robin Hoods. Bunch of redneck Robin Hoods. Hey, we're living good. Back in the woods.
Chodź, dzień dobry. Szanowanie, panie kierowniku złoty.
<laughs> Szanowanko.
Aż.
Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. To wasz ja i wasz on, czyli Bondo.
Nie straszmy.
<laughs> Przepraszam. Nie, spoko. Wymyśliliśmy sobie pojedynek. Bondo, jaki dzisiaj przygotujesz dla nas danie?
Ceburger. Cebulgler.
To się wytnie.
Ceburgler.
Nie, skup się, ja powycinam. Zostawię tylko wtedy, kiedy powiesz dobrze. Powiedz to. Tak, na spokojnie, nie? Cebulger.
Cebulger.
No, a nie patrz w moją stronę, jak mówisz cebulger, patrz gdzieś w jakieś neutralne miejsce. <laughs> Nie przedstawiłeś kolegi.
Masło jest miękkie.
No.
Cebulger.
Bondo przygotuje cebulrygera.
Cebulryger. Ładnie?
Ładnie, ładnie. Jestem z ciebie taki dumny.
Wątpię.
A że jest sobota brzuszkraftowa, to będzie bitwa brzuszkraftowa. Bondo będzie robił cebulrygera, a ja będę robił głodzillę.
To się najemy.
Na małego głoda jest danio. Cebulryger to będzie
Burger w cebuli.
polski burger.
Z odrobiną akcentów austriackich.
A moje będzie mielone w tortilli. Czy ty do burgera będziesz używał prażoną cebulkę?
Jak uprażysz, to tak.
Tak? Dobra, to w międzyczasie uprażę cebulkę. Robimy.
Bo cebulki będzie dużo, więc myślę, że możemy uprażyć cebulkę i jeszcze cebulki usmażyć.
Dobra. Najpierw zjemy cebulburgera, żeby nie zemdleć z głodu.
Prostopadle.
Ja wtedy sobie na spokojnie najedzony zrobię głodzillę. Jesteś gotów?
Nie, dawaj.
Masz sekundanta? Oprócz tego tu? <laughs>
Mam pomocników trzech.
A, w naszej dzisiejszej przygodzie będą nam towarzyszyć Sękbuster <laughs> od Coltelli Artigianali Donati od Luki, kumpla.
Tego nie powtórzę.
Ja mam nadzieję, że powiedziałem to dobrze, ale słaby jestem z włoskiego.
Od Luki.
Będzie nam towarzyszył od Stevie'ego Bowick.
Almazan.
Original.
Serp, o fajny, skąd masz? Zaczynamy?
<clears throat> Do dzieła.
To powiedz, z czego się będzie składało to danie, żebyśmy wiedzieli wszyscy, ja co będę jadł, a reszta co będzie oglądać. I nie jeść.
Będziesz jadł? Raz trzy mam zrobić?
A co dla siebie nie robisz? Bo to towarzyszy nam Janek jeszcze.
To tam stoi.
Chcesz być w telewizji? Dobra.
Z czego się będzie składał burger? Z cebuli, z mięsa, tam leży,
Wołowinka.
wołowinka, bułki, do wołowinki dodamy do środka ser, do mięcha, tarty.
Do mięcha? To ja muszę sobie odłożyć.
Zrobimy sosik z tych dwóch państwa, wiadomo, jedyne najlepsze.
Uhu. A nie masz niczego do dekoracji? Coś jeszcze? Przyprawy? Przyprawy. Reklamuj kwasiora.
Czekaj, zostawię.
O!
Przyprawy to leśne licho
<laughs> Leśne zdzicho i No też...
i biała śmierć. Awokado, żeby nam...
Adwokado.
Awokado.
Wszystko, co pokroisz, może być użyte.
Naum się ceburgler pod mięsko.
Adwokado. Ostatnio mieliśmy nie farta, nie? Do awokado.
I jakoś to będzie. Zajmiemy się mięskiem.
To jakieś przebiteczki. Pokaż ludziom, jak jesteś naprawdę, no.
Today
Co teraz?
Teraz sobie przygotujemy plasterki cebulki.
O, a ja resztę wtedy podciacham i uprażymy.
Bardzo delikatna ta cebulka. Wbrew pozorom. Taka duża, gruba, a jednak delikatna.
Don't bullshit me.
A co ma też warstwy?
Brzuszek?
Ogry! Pozdro, Przemo.
Jak zaraz nie zrobisz czegoś do...
O! Myślałem, że pękło znowu.
A to takie małe będą?
Ten będzie dla mnie.
Aha. A ten zatrzymasz dla mnie.
Ten dla ciebie. A ja się popatrzy.
Ten to taki azjatycki trochę.
Posiekamy cebulkę. No.
Dobra.
Zmienimy nóż.
Mąka.
Przyprawy pan sobie życzy? W międzyczasie zrobimy sobie sosik z majonezu, jedynego słusznego, keczupu, ogórki luksusowe.
O, luksusowe, moje ulubione.
Luksusowe będą. Potrzebny nam będzie ogóreczek i woda z ogóreczków.
Dwie łyżeczki gdzieś.
I będzie nam potrzebna szklaneczka.
O!
I będzie potrzebna łyżeczka. Ile wody?
Dwie łyżeczki ja zawsze daję.
Mała kostka musi być. Pokaż. Luksusowy. Powiedz, Bondo, jak ty to pomieszasz teraz?
Powoli.
I ostrożnie.
Jak zawsze. Normalnie, nie? Ja i tak się miesza.
Mhm. Jak Bondo namiesza, to nie ma sosu we wsi.
A trzeba spróbować. <laughs>
Jak się wkręcił, nie da mi nic zrobić. Chociaż sobie cebulkę uprażę. Cebulka uprażona, trzeba postawić płytę i zacząć grzać.
Jak nam się grzeje płyta, przygotujemy sobie bułeczki. I chyba muszę popracować nad metodą transportu, bo takie trochę
A to są dziwnie odciśnięte. Co tu są takie dwa dołki w tej? Próbować wysiadywać?
pod wrażeniem tego noża chyba jest, bo bułka idzie jak w bułkę.
A jak spokojnie. Bondo 2024. Kaloryzowane.
Takie masełko z czosnkiem i z pietruszką kupiłem.
Ale jakaś taka mała ta kostka, czy nie?
150 gram.
A wiesz, że tylko w polskich jednostkach miary 10 razy 50 gram to jest pół litra.
Nie wiem, o czym mówisz.
O jednostkach miary, przecież ci powiedziałem. Chyba komary są, bo słyszę klaskanie.
Podoba im się. <laughs>
Bondo tak dobrze gotuje, proszę państwa, że nawet komary zza kamery oklaskują to przedstawienie. O, ciepła.
Chyba się nagrzała. Zmorka.
Stefanie, ile tu będzie cięcia?
Niewiele.
Niewiele, to mi czasu zostało, jak zaraz czegoś nie zjem. Tak szybko?
No.
Bułeczki.
Do mięsa.
O co chodzi z onion burgerem?
Sobie wymyśliłem, że taką dużą cebulkę nafaszerujemy sobie miąskiem i wrzucimy na płytę i będzie pysznie.
Cebulgrelem.
Miąsko sobie poleżało chwilkę z przyprawami. No i się bierzemy do pakowania. Smażymy? To co, flip? Oj ty.
Dziękuję. Testowego. Dobrze, dobrze jest. Nie wiem, jak ci ludzie, którzy nagrywają gotowanie, to robią, nie? Przecież można z głodu zdechnąć. Ale smutek.
Już koniec.
10 minut przerwy i głodzilla. Zaraz wracamy, tylko niech się ułoży.
Round two.
Panato.
Co konkurencję mi robisz?
Od żony dostałem kiedyś.
Swojej.
Nie twojej. <laughs> Wujek ci zrobi prawdziwe jedzenie, a nie znowu burgery. Nie można mówić głodzilla. Nie mówi się tortilla, tylko tortilla.
Gardzilla?
To będzie głodzija. Mielone wykorzystamy to, którego Bondo nie zużył, bo zrobił za małe burgery. Najpierw sosik. Chcesz sosik w wersji light, czy w wersji dla takich jak ty? Reżyser poprzedniego odcinka był lepszy. Widziałem na TikToku, nie? Wiadomo. Teraz się 3/4 jedzenia, które się bierze z TikToka. To się nazywa food porn, nie? Żeby nie był za gęsty, nie? Żeby się lało fajnie. Pozdrawiam tego, co wymyślił nieodejmowane nakrętki. Śmietanka 30, trochę chuda, ale może być.
Trochę stara.
Bonduś, postaw na płycie, żeby się grzało, proszę. Do tego dorzucimy ser cheddar, mamy już potarty. I
Tortilla.
prezydenta camembert. Powinniśmy mieć lazur, bo zazwyczaj się daje lazur i ja też daję lazur do serowego, ale luz. Skoro... Lazur! Taki francuski ser. Z Turku. Mam prawdziwy boczek. Kurde, którego? Dobra, też wezmę wujka. <laughs> Boję się, że jak będę to dziś montował, to jutro będę musiał to robić na obiad. <laughs> Trochę. Zobaczmy to od Sławka, co? O, człowieku. Kroję dlatego w taką kosteczkę, bo się łatwiej i wygodniej je, bo później jak jesz, a są paski boczku, te plasterki, to się wyciągają i to mnie wkurza trochę.
Wyciągnął. Tu.
Chyba że naprawdę jest taki mocno usmażony, że go po prostu za pierwszym dziabnięciem ugryziesz. No ale jestem sfrustrowany wtedy, jak mi się wyciągnie boczek, bo wtedy nie mam boczku, jak jem dalej.
Grubki taki. Ale ilość boczku zjedzonego.
No to nie tylko o ilość chodzi, widzisz, no. Czy ty chcesz mi też pomóc, tak jak ja pomagałem tobie?
Nie.
Nóż do pochwy. Jak się mleko ze śmietanką ugrzeje, to wtedy ser wrzucimy. Czekaj, bo jest trochę za dużo. Już. Serek przygotujemy, żeby był do wrzucenia do sosiku. To byle jak, bo to się ma rozpuścić, ale nie może być za duże kawałki, nie mogą być, bo się wtedy ciulowo rozpuszcza.
Bo zaczyna parować.
To dawaj, to znaczy, że zaraz będzie dobre. Jeszcze potrzebujemy... Wezmę sobie troszkę pietruszki.
Musimy sobie kupić takie ulu do siekania tych ziół.
Tyle, co my ziół jemy.
No ale fajnie by było mieć ulu.
Zobacz, czy dobrze ciepłe.
Mhm. Już powinno zaraz rozpuścić. Chcesz kawałek camemberta? Proszę bardzo. Prowizja, no a no do całego? Mogłeś sobie w pietruszce pomoczyć, byś był zdrowy. Trzeba za skórkę łapać, wiesz? Za skórkę się najlepiej łapie, bo się nie klei. Teraz będziesz musiał to mieszać, dopóki nie będzie z tego sosik. Szybciej, szybciej. Nie pośpieszaj. Ja cię pośpieszałem, ja cię zwalniałem.
No.
Mówiłem, poczekaj, poczekaj, na spokojnie, nie denerwuj się. Rozpuszcza się serek?
Coś tam się dzieje.
Dobra, to ja potrzebuję paprykę. Mamy jakiś jeszcze talerzyk wolny, czy tylko ten, co tutaj jest od cebulki? Będzie trzeba serka dorzucić, wiesz? Ale to niech się rozpuści, będzie ci się łatwiej mieszać. Bo będziemy na płycie robić, nie? Mówię tylko, że to można sobie zrobić na wszystkim tak naprawdę. Jak tylko ci się tortilla zmieści na patelni, bo ostatnio nam się nie mieściła. Też dał radę. Przecież nie musi być też sos serowy, można posypać serem po prostu, nie? Albo położyć tego w tych plasterkach takiego, wiesz, topionego. On się jest super, bo się też szybko rozpuszcza, nie? Zawsze. To można powiedzieć, że jest danie turystyczne, bo z burgerem to jest zawsze ganiania, nie? Wiecie, ile nam zajął dzisiaj burger? A teraz się trochę spieszymy, no bo już jest późno, nie? Jest która? No kurczę, 5 po wpół do siódmej. Dobra. Ogóreczek? Nie musi być tego dużo. Najważniejsze, żeby były małe kostki. A luksusowy to jeden, bo to drogie. Nie lubię się spieszyć, jak robię coś nożem. Nie za bardzo to przepadam za tym.
Bardziej?
Będzie recka, będzie, spokojnie, powoli. Się używa, się testuje, się sprawdza. Żeby było wiadomo, co powiedzieć, a nie tak od razu o. Nie lubię, nie lubię, nie. Ser mamy. Mielone, cebulka prażona jest. Ogóreczek jeszcze jeden jest potrzebny, bo mało ogóreczka jest. Luksusowe, a takie krzywe. Pietruszka jest dobra, bo jako jedna z niewielu ma w sobie niektóre związki podobno, nie? Też ma dużo witaminy C. To mamy i teraz tortillki. Mamy specjalnie małe. Gdzie myśmy je kupili ostatnio? W Lewiatanie. Pasują pod małą patelnię. Polecamy. <laughs>
No, była sobota.
O.
Znowu dymi. Dlaczego?
No przepraszamy za usterki. Nie róbcie tego widelcem. Róbcie to rękawiczką albo ręką. Ale rękę najpierw trzeba poślinić, żeby się nie przylepiało. Albo jak macie rękawiczkę, to nie. Chociaż je pośliniłem. O. Połowa mięska. Ostatnio zamawiałeś, nie? Zamówiłeś dla mnie.
No.
No.
Już nie masz.
To co posmakowałem, jak przywiozłeś na palcu, to wszystko, co widziałem z Mory Sos.
Było uważać.
Znaczy, no uważałem, ale wiesz. Uczony był szybkości, to wiesz, no to jest survival, stary. Nie nałapiesz, nie masz, ale nie wiedziałem, że tak to do serca sobie weźmie. Pozdrawiam mojego synka serdecznie, Maksymiliana. Dobra, idę sprawdzić jak ten sos, bo... O, właśnie dlatego.
Ja je zdejmę i sobie je ułożymy na stole i wrócimy z tematem. Powinno się odkleić, jak się usmażę. No. Tak. Troszkę papryki, tylko tu nie można przesadzić, bo ją później ciężko jest ten zamknąć, nie? Tą tortilkę. Troszkę ogóreczka. Najważniejsze, czyli boczuś. Chrupiący oczywiście, wiadomo. Prażona cebulka. No nie ma tych to ręką. Nie ma się z czego śmiać. Sosik potrzebny. O. Mogę zamykać? O. Trzeba je teraz jeszcze schrupić. Aha. Najważniejsze to nie odwracać otwartym do dołu. Tylko o, tu jest cieplej. Bonduś, na pół? Czy w całości?
Na pół.
Janek? Dobra, bo się robi ciemno, a jest już spaliłem burgera przy robieniu tego. Jak ziom?
Pyszności.
Oliwek nie dałem, ale pomyślałem, że jak ogórek konserwowy, luksusowy.
Jest dobrze. A!
Przepraszam, ciepły?
Ciepły. A!
<laughs> Przepraszam, ciepły wciąż?
A ty widzisz, gdzie masz dać?
Mhm.
Pychotka.
To remis?
Może być.
Dobre, naprawdę. Burgera trudniej zrobić, a tą tortilkę można sobie zrobić naprawdę na patelni, na kuchence gazowej i jest moment. A sos serowy można zastąpić po prostu serem potartym albo roztopionym, stopionym. Camembert się dobrze topi. Do zobaczenia!
Cześć.
Polski arbuz. Żryć albo nie żryć? Oto jest pytanie.
Czuję coś brzuszek od środka.
Może za mocno zawiązałeś fartuszek, to cię boli brzuszek.
Nie.
Nie?
To odpowiedzialność.
To może zła nogawka. <laughs> Odpowiedzialność. Jakby cię odpowiedzialność kuła, to byś nigdy w życiu nie wiedział, co to ukucie. Ty się zastanów, jak powiesz cebulburger.
Cebulburger.
<laughs>
Purple Burger Alarm.
Który wybierasz? Choose wisely.
Freedom!
Możecie odebrać nam życie, ale nigdy nie odbierzecie nam cebuli!
Eine Cebulen?
To polska cebula jest, a nie jakiś tam das onion. A co podpisujesz, że to jest twoja cebula? Ma jakieś imię? Cebula Cecylia.
To austriacka cebula.
Jeszcze nie obrana, już łzy wyciska.
To mój pomocnik.
No.
Adolf mówi dzień dobry.
Wiesz co? W łeb się puknij, tak naprawdę. Oddawaj długopis. O, na łazie małutki.
Bo zimno.
Mamy alkomat? Bo z tą dykcją coś jest nie halo.
Mamy.
A, to dobrze.
Co ma też warstwy?
Brzuszek?
Ogry! Ja chyba nie w tą stronę wypycham.
Brzuszek?
Nie, dobrze natłuszczony.
Brzuszek? Cisza, cisza! Jak to pięknie strzela i skwierczy.
Gapisz mi się na oniona? Would you like some?
A co, uświniłem się? Nie. Dziwne, u mnie działa.
Potarłeś mięso?
Z serem potarłem ser. Potarłem ser o mięso.
Ilość boczku zjedzonego.
Ale to nie o to chodzi, tu jest, wiesz, no, to nie tylko o ilość chodzi, widzisz, no. Dlatego ja dostałem od twojej żony fartuch. Nie nagrywasz? Wygrywa ten, kto montuje, wiadomo. To się wytnie. <laughs> Ale czy znowu dymi? Usiadł komar i go chyba wcisnąłem w mięso. To będzie dla ciebie. Białko jest białko.
Znowu dymi. Dlaczego?
No przepraszamy za usterki. Mamy tutaj taką wycieczkę, wiecie. Ale później ich odstawiamy z powrotem.
To wytnij.
<laughs> Dogadamy się. Nie wyżeraj! No widzę cię przecież, że wyżerasz. Dobra, idę sprawdzić jak ten sos, bo... O, właśnie dlatego. <laughs>